serdecznie, tu tarocistka Ania. Zapraszam na czytanie na wrzesień 2021 roku dla znaków Strygonu powietrza, czyli dla Bliźniaków, Wag i Wodników. Dziękuję wam oczywiście za wszystkie subskrypcje. Są dla mnie cenne, robią mi dużo przyjemności, to taki miód na moje serce. Dziękuję też za wszystkie lajki, komentarze. Dzięki nim wiem, co z wami rezonuje, co nie rezonuje. Oczywiście trzeba pamięcia, pamiętać o tym, że to są czytania ogólne. Jeżeli jesteście ciekawi kart tylko dla Was, one są wtedy precyzyjniejsze, to zapraszam na czytania indywidualne. Numer telefonu, adres e-mail jest pod spodem. Jeżeli ktoś jeszcze nie kliknął subskrypcji, zapraszam. Klikajcie, jeżeli tylko na to macie ochotę. Dzisiaj tarot znów i anielskie odpowiedzi. Aniołeczki na razie odkładam na bok i zaczynamy od bliźniaka, nie? Od bliźniaka zaczniemy. Um, będziemy dzielić, będziemy robić czytanie, osobno dla miłości relacji rodziny, i osobno dla rzeczy materialnych, pracy, pieniędzy, jakichś tam projektów finansowych. No a potem zrobimy przesłanie anielskie, które będzie od Odpowiedzią na jakieś Wasze pytanie, albo albo, albo odpowiedzią na pytanie, jak najlepiej dany znak może wykorzystać tą energię, która do niego przyjdzie we wrześniu. Coś jeszcze miałam powiedzieć? Wszystko. Dobrze. Bliźniaczki. Zapraszam serdecznie, bliźniaki, na czytanie i proszę o informację dla osób z znaku bliźniąt, co tam we wrześniu. Jakie energie będą dobre dla bliźniaków, a na co bliźniaki mają uważać? Co dla bliźniaków, jaka rada, rezultat miesiąca września? Bliźniaki we wrześniu. Co w sprawach miłosnych, relacyjnych, rodzinnych, uczuciowych, a co w sprawach zawodowych, finansowych, materialnych? Bliźniaki, wrzesień 2021. Bliźniaczki, jakie informacje dla bliźniaków? Bardzo poukładany miesiąc to będzie dla Was, mhm. bliźniaki. Patrzmy, jaka ogólna energia. O, bliźniaki wychodzą z czegoś, co Was ograniczało, co powodowało, że wasze myśli były ograniczone, były skupione w jakimś jednym miejscu. Coś po prostu. Wy się uwalniacie, uwalniacie z czegoś, co Was bardzo uwiera. Mhm. Zrzucacie z pleców jakieś obciążenia, popatrzcie, jakieś zmiany do Was idą, metamorfozy, przeistoczenia, które powodują, że się uwalniacie z nadmiaru zadań, z nadmiaru spraw, ale też z takiego poczucia, że Wam jest niewygodnie, bo te wszystkie sprawy Was uwierają ze wszystkich stron. Przepiękne karty w ogóle, chociaż cierpliwość do tego jest potrzebna, ale odchodzicie od tych rzeczy, które są dla Was niewygodne albo kończycie je po prostu. Dobra bliźniaczki, to co? Co w miłości dla bliźniaków we wrześniu 2021? Zabawa, imprezy z przyjaciółmi, generalnie dużo radości i szczęścia. Będziecie coś świętować, chyba to wyjście z, tego, z tych ograniczeń tu i tą zmianę, która do Was przyszła, to wyjście z tych ograniczeń i załatwienie tych wszystkich spraw trudnych, one będą związane. Z czymś, co bardzo Was emocjonalnie trzyma. Będziecie świętować, bawić się, być może będziecie u jakichś bliskich osób na, na jakichś spotkaniach towarzyskich, weselach, urodzinach, nie wiem. Będziecie no, coś świętować ewidentnie i tu dużo zabawy we wrześniu. Pięknie. Na co macie uważać? Żeby się nie zniechęcać zbyt szybko. W miłości, w relacjach, w uczuciach, jeżeli nie ma od razu takiego efektu, jakbyście chciały, jakichś tam działań, które podejmujecie, nie zniechęcajcie się zbyt szybko. Bo to jest po prostu taki czas, gdzie ta cierpliwość, która tu była czwarta w przełożeniu, ona Wam będzie po prostu potrzebna. Więc jeżeli przyjdą do Was w Waszych sprawach związanych z relacjami, z miłością, z jakimiś układami rodzinnymi, ale generalnie z tymi bliskimi osobami, jeżeli Wam już opadną ręce i powiecie: no kurczę, tak się starałem, a tu nic z tego, to po prostu sobie pomyślcie: no jeszcze ten wrzesień dam radę. Jeszcze ten wrzesień jest po to, żebym pracowo wkładał energię w moje bliskie związki. Mhm. Ok, ale też dla niektórych bliźniaków, informacja, żeby się nie dać zmanipulować, żeby popatrzeć na. Na, to, na taki bilans zysków i strat, czyli jak macie jakiś ruch w głowie i chcecie go wykonać w waszej bliskiej relacji, to zastanówcie się, czy jak postawicie na swoim, to koszt tego nie będzie za duży. Czyli nie manipulujcie innymi, swoimi bliskimi, ale też uważajcie, no bo to jest czytanie ogólne, żeby bliscy nie manipulowali wami. Okay? Dobra. Bliźniaczek, co w pracy i w rzeczach materialnych? Praca, rzeczy materialne. Jakieś inwestycje, cokolwiek, co jest związane z pracą, czy z, być może z nauką, zwycięstwo, zwycięstwo, jeszcze raz zwycięstwo. I to zwycięstwo, które zgodnie z kartami z przełożenia, będzie polegało na uwolnieniu się z jakichś obciążeń i ograniczeń. W jakąś wolność, po prostu odetchniecie pełną piersią. Na co macie bliźniaczki uważać? Na to, żeby nie dać się stresowi, nie dać się ograniczeniom, nie dać się wtłoczyć w jakieś ramy, które są dla was niewygodne. No, ale wy się będziecie oswobadzać, więc nikt tam was nigdzie nie uwiąże. Y i domykacie coś zawodowo. Domykacie. To może być obrona pracy magisterskiej, to może być zakończenie jakiegoś etapu w pracy, to może być domknięcie jakichś inwestycji finansowych, ale to jest takie kończenie pozytywne. Czyli nie urywam coś, bo, bo już nie daję rady, mam tego dosyć, zostawiam, odchodzę, bo to wtedy by był miecz a z mieczy, albo jakiś inny miecz, ale to jest domykanie, słuchajcie, z zadbaniem o każdy żywioł, z zadbaniem o, um, o emocje, z zadbaniem o myśli, z zadbaniem o um, finanse i z zadbaniem o zaangażowanie, zadbanie z zaangażowaniem o to, żeby to pięknie wszystko domknąć, zasklepić, um, dokończyć, pozamykać, um, scalić, po to, żeby zacząć zaraz coś nowego. Przecudne karty, słuchajcie, w Wiktorii, w zwycięstwie kończycie, stresu troszkę będzie, ale się nim nie przejmujcie, bo to taki tam stres normalny, ale domykacie z sukcesem coś, no co po prostu kończycie, bo czas na to, żeby to skończyć. I to jest taki dobry koniec, podsumowanie. Zobaczmy, jaka rada w miłości w relacji o... Słuchajcie, przejście, jeżeli jesteście w takim związku, że przechodzimy, możecie podjąć decyzję o przejściu na następny etap, na przykład o wspólnym mieszkaniu albo o wspólnym kupnie domu, mieszkania, samochodu, czegoś wspólnie, jakby wspólnie w związku rozpoczęcie jakiegoś, inwestycji w cudzysłowie, ale coś, co będzie scalało Wasz związek. Piękna karta. Mówiąca również o tym, że to, co nowego zaczniecie we wrześniu w Waszych relacjach, przyniesie sukces. Zobaczmy, jakie, jaka rada w nas w sferze materialno-zawodowej. O, mężczyzna, mężczyzna z pod znaku Byk Pan na Koziorożec, starszy albo w Waszym wieku, będzie pomocny dla Was. Albo mężczyzna, jakiś wasz szef się pojawi, albo jakaś inna osoba, która jest waszym zwierzchnikiem, bardzo konkretna, stabilna, będzie pomocą dla was we wrześniu. Dla niektórych bliźniaków, szczególnie mężczyzn, awans może być awans, ale generalnie w sferze finansowo-zawodowej stabilnie i bezpiecznie. Dobra, bliźniaczki, w takim razie przeczytam jeszcze dla was. Zadajcie sobie jakieś pytanie albo pomyślcie o jakiejś sprawie. Jeżeli nie, to ta karta z anielskich odpowiedzi będzie odpowiedzią, jak bliźniaki mogą najlepiej wykorzystać ten czas dany Wam we wrześniu. Czekajcie, bliźniaczki. Jak możecie wykorzystać czas dany Wam we wrześniu. O, czekaj, jak tu karta jakaś chciała wyjść, biorę. Istnieje coś lepszego. Istnieje coś lepszego. Dlatego zawodowo kończycie, bo istnieje coś lepszego, do czego idziecie. Czekajcie, przeczytam Wam roz, rozszerzony przekaz tej karty, Uwaga. Istnieje coś lepszego. Niebiosa przygotowały dla ciebie coś cudownego. Musisz jednak mieć świadomość, że nie, to, <laughs> że nie jest to ta sama rzecz, jaką ty zaplanowałeś. Spytaj siebie, co byś wolał otrzymać to, do czego dążysz, czy może coś, co uczyni cię nieporównywalnie szczęśliwszym i bardziej spełnionym. <laughs> Czasami Bóg, Bóg ma dla nas w zanadrzu coś tak wspaniałego, że sami, sami nie bylibyśmy sobie w stanie tego nawet wyobrazić. Otwórz serce i umysł na możliwości. Że zasługujesz na więcej niż to, o co prosisz. Zaufaj też, że anioły poprowadzą Cię w nowych i ekscytujących kierunkach. Przepiękne karty dla bliźniaków. Trzymajcie się, bliźniaczki, ciepło. Bardzo Wam dziękuję za wizytę tutaj. Trzymajcie się cieplutko. I kogo mamy następnego? Poczekajcie sekundę. W takim razie zapraszamy wagi. Czyszczę karty i zapraszamy wagi. Pytam, co dla Wag we wrześniu 2021 roku? Jakie informacje z obszaru miłości, relacji, przyjaźni, relacji rodzinnych oczywiście albo jakichś innych przyjacielskich relacji? E co w sferze emocji i uczuć dla wag we wrześniu 2021 roku, a co w obszarze finansowo-zawodowym? Um, jakie dobre energie w tych dwóch obszarach, na co wagi mają we wrześniu uważać? Rada, rezultat, nie? Popatrzmy. Co dla wag, wagi, wagusie, co dla Was we wrześniu 2021 roku? Co tam we wrześniu 2021? Mhm. Zobaczmy, co tam wrześniu 2021 dla wag. Obejrzymy, obejrzymy, obejrzymy. zobaczymy, pięknie, zobaczymy e, energię. A, ogólne na razie. O, uwag pięknie. Uwag, we wrześniu sprawy pójdą bezpiecznym tempem. Nie za szybko, nie za wolno, tak jak ma być, żeby było stabilnie. Wagi, y, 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 rozwój duchowy, ewentualnie trafienie do roli kochanki, ale rozwój duchowy y, to jest energia, która jest dla Was dobra. We wrześniu i słuchajcie, wagi, nie zniechęcajcie się za szybko, nie rezygnujcie z czegoś zbyt szybko, bo sprawy będą szły swoim tempem. Może Wam się wydawać, że to jest za wolno, ale to jest dobre tempo i Wy macie po prostu wkładać jeszcze w to energię, nawet jeżeli Wam się wydaje, że tych rezultatów nie widać, bo je będzie widać dopiero za jakiś czas, więc cierpliwości. Dobrze, zobaczmy co we wrześniu dla wag w miłości. O, ktoś ważny będzie dla was pod znaku lwa i to będzie dobra energia ewentualnie będzie potrzebna siła i mądrość wam w relacjach we wrześniu nie kombinujcie nie przekombinujcie jeżeli chodzi o wasze relacje lub ich brak i nadzieje na nowe relacje He, to nie manipulujcie ludźmi i nie przekombinujcie. To jest karta, która ostrzega przed przekombinowaniem tutaj na tej pozycji, ale macie zawalczyć o siebie, o swoje racje, o swoje poglądy, macie walczyć i ta siła będzie wam potrzebna. Zobaczcie, ile tu jest energii w tych kartach. Natomiast ta walka o Was. O siebie, przepraszam, walka o siebie ma być szczera, uczciwa i taka trochę prostolinijna. Macie po prostu innym ludziom pokazywać, jak wy widzicie pewne sprawy, dając im oczywiście możliwość i przestrzeń na to, żeby mieli swoje zdanie. To będzie wymagało siły, to będzie wymagało mądrości i wy ją będziecie miały wagi we wrześniu, natomiast karty ostrzegają, żeby nie przekombinować. Dobra, nie ma, żebyście też nie mieli pomysłu, że kimś pomanipulujecie, bo to nie wyjdzie wam na dobre. Co tam w waszych sprawach finansowo-zawodowych? O, coś się zacznie takiego, albo przyjdzie człowiek, który w coś was bardzo zaangażuje. Wy się w coś zawodowo zaangażujecie albo w jakieś projekty związane z materią, z remontami, z zakupami jakichś rzeczy, ale materialnych. No, Niematerialne można kupować. Można kupić na przykład szkolenie, ono nie jest materialne, ale rzeczy związane z finansami bardzo Was pochłoną, zaangażują. Przyjdzie też ktoś, kto Wam pokaże stronę jakąś taką angażującą Waszych możliwości zawodowych. Uważajcie na to, żeby za bardzo nie kierować się emocjami. Hmm. Żeby tak się za bardzo nie. O, właśnie, żeby się za bardzo nie rozczulać nad sobą, żeby. Hmm, jakoś tak, Boże, tak mi się chce powiedzieć, wagą twarda bądź, to ciekawe, nie? Bo się zaangażujesz w coś, a masz działać, a nie rozkminiać, nie rozmyślać, czy komu się to spodoba, czy nie spodoba, czy ja się czuję tak, czy siak w tym wszystkim, tylko masz po prostu i z ogniem do działania zawodowo. Mhm, dobra. Ewentualnie jacyś młodzi ludzie, najprawdopodobniej z rak skorpion ryby, Mogą nie być najlepszą energią dla Was, ale będziecie współzawodniczyć, będziecie o coś współzawodniczyć w sferze materialnej, zawodowej i, no i wygracie się, zaangażujecie w to i wygracie to współzawodnictwo. Co to może być? To może być startowanie do nowej pracy gdzie trzeba po prostu stanąć w konkury z innymi i pokazać siebie. To może być, na przykład, jak startujecie w jakichś przetargach biznesowo, to, to tam też zawalczcie, bo warto, tylko musicie nie, nie olać tego, tylko się angażować w to nie i tego typu, tego typu rzeczy. No w ogóle się będzie działo, bo popatrzcie wagi, by w życiu osobistym, tym emocjonalnym będziecie udowadniać coś komuś. Zawodowo, biznesowo, finansowo też musicie zawalczyć o siebie i stanąć, ale to jest taka uczciwa konkurencja, nie? I z zaangażowaniem. W życiu osobistym pokazujecie swoje przekonania otoczeniu, ale też do tego potrzebujecie dużo siły. To jest dużo asertywności i taki no działania, no po prostu działania uwag, jaka rada na życie miłosne na wrzesień dla wak? Eee, jaka rada o, zadbaj o swoje bezpieczeństwo domowe, o swój komfort emocjonalny, o stabilność swojej rodziny o, o stabilność relacji z najbliższymi pięknie, no pięknie to jak zadbacie, to będziecie właśnie tak jak na tej karcie, spokój, zadowolenie poczucie spełnienia mhm. cudnie i jaka rada w sprawach finansowych, biznesowych, przyglądać się wszelakim umowom, które podpisujecie, czegokolwiek by one nie dotyczyły, skupić się na sprawach, czyli być czujnym na sprawy związane z jakimikolwiek dokumentami, rachunkami, papierami, urzędami, sądami, wszystko, co jest wokół takich spraw. Które są unormowane w jakiś sposób, jakimiś przepisami, wszystko to jest dla Was ważne, i na to musicie zwrócić uwagę, bo możecie stracić z oczu te formalizmy, jak się zaangażujecie w to, co się tu zadzieje, nie? A one są ważne, te formalizmy dla Was. Hmm? Uważajcie. I teraz zadajcie sobie jakieś pytanie, albo pomyślcie o jakiejś sprawie. Wyciągnę dla Was kartę z anielskich odpowiedzi. Jeżeli nie macie żadnego pytania ani sprawy w tej chwili na myśli, to będzie ta karta, która powie Wam, jak najlepiej wykorzystać energię miesiąca września, jak wagi mogą ten wrzesień najlepiej wykorzystać dla siebie. Uh -huh. Proszę o informację i przekaz jest taki, że odpuść, oj to już też któryś znak, w którymś trygonie miał, odpuść, odpuść, nie spinaj czterech liter. Oczywiście żartuję, już mówię. Już Wam mówię, odpuść. Czytam. Pora, byś odpuścił sobie tę sytuację. Przestań się skupiać na tym, kiedy dojdzie do jej rozwiązania i czy w ogóle będzie to miało miejsce. Niezdrowe i niegwarantujące spełnienia związki powinny zostać teraz zakończone, żeby stworzyć przestrzeń dla czegoś lepszego. Nie martw się, Bóg i Twoje anioły mają wszystko pod kontrolą. Kluczem do zamanifestowania się Twoich pragnień jest poproszenie o to, czego chcesz, a następnie pozwolenie niebiosom, by to dla ciebie zrealizowały. Jeśli wyciągnąłeś tę kartę, może to oznaczać, że zbyt kurczowo trzymasz się sposobów, w jaki Twoje marzenia miałyby zostać spełnione. Pomyśl marzenie, a jego realizację pozostaw aniołom. Czyli wagi, wymyślicie o czym marzycie. A jak to się ma zrealizować, o tym już decydują anioły, wasi opiekunowie. No i energia źródła. Pięknego września Wam życzę wagi, pięknego miesiąca. No i trzymam kciuki, bo tu będzie się działo w tym wrześniu, będzie się działo. Dobrze, no to dzięki wagi i zapraszam. Czekajcie, oczyścimy karty. I zapraszam wodniki. Proszę o informacje, co dla wodników we wrześniu 2021 roku, co w sferze miłości, relacji, przyjaźni, rodziny, generalnie uczuć i emocji, a co w przestrzeni i w obszarze pracy, finansów, generalnie spraw związanych z obszarem materialnych dóbr. Mm -hmm. co dla wodników we wrześniu 2021 roku, jakie dobre energie w tych obszarach, na co wodniki mają uważać, um, no rada rezultat, nie? jakieś dobre rady dla wodników. Wodniki, wodniki dla Was, jakie energie we wrześniu 2021 roku, popatrzmy. Wodniki, wodnie czunie. Ogólna energia jest taka, że sprawy w swoim tempie idą do przodu. Też dużo znaków ma tą kartę na wrzesień. W wrześniu karty, karty sprawy idą swoim tempem do przodu. O, taki zestaw też ktoś już miał. Nie za szybko. To nie jest pęd, to nie jest szybkie, bez zastanowienia pokonywanie przeszkód. Nie, nie, nie. To jest stabilna droga, bezpieczna. Toczenia się spraw, o które, się, no, które będą się działy, które będą dla Ciebie ważne. Dla niektórych wodników, które gdzieś tam w jakichś relacjach są albo wchodzą w relacje, uwaga na trójkąty, ale dla to może dla jednego wodnika albo w ogóle Natomiast dla większości z Was to jest informacja, żeby się po prostu dobrze bawić, żeby się spotykać we wrześniu z przyjaciółmi, po wakacjach, pewnie się dawno nie widzieliście, po prostu się spotykajcie z bliskimi, z przyjaciółmi, świętujcie wszystko, co się da, bawcie się dobrze. Jakie informacje o miłości na wrzesień dla wodników? Wrzesień 2021. Uh, uh, uh. Słuchajcie, jeżeli macie kogoś na oku, kto Wam się podoba? To będziecie o niego walczyć, ale będziecie. No, no, pięknie. Ciekawe to jest w ogóle. Słuchajcie, tak. Będziecie walczyć o kogoś, staniecie do takiej w konkury, czyli staniecie do rywalizacji z innymi osobami, które też chciałyby zdobyć tą osobę, którą Wy macie na oku. Absolutnie nie traćcie wiary w siebie, bo to nie o to chodzi, żeby że gdyby wam się nie udało, to teraz sobie pomyślicie, że jestem do niczego, moje serce jest złamane, wiecie. Nie o to chodzi. Jesteście wartościowymi ludźmi, aczkolwiek karty mówią: "Zaczekaj jeszcze na nawiązywanie nowej relacji", czyli nawet jak wam się kogoś uda zdobyć, bo to może być w związkach, żeby się nie rozpadły, to może być osobą, możecie być osobą samotną, która chce tam nawiązać relacje z kimś to macie zadbać o poczucie własnej wartości w, tych, w, w, tym, w, w tym konkurowaniu, chociaż Wam się tu uda wygrać, a mimo to karty mówią, że ta rywalizacja jest dla Was dobra, poczucie Waszej własnej wartości zyska na sile, natomiast we wrześniu nie macie jeszcze nawiązywać tej nowej relacji miłościowej, czyli generalnie macie czas na to, żeby tę osobę zdobyć, nie musicie się spieszyć. Bardzo ciekawe karty. Jeżeli jesteście w związku stałym, no to walczycie o to, żeby ten związek, staracie się, pracujecie nad tym, żeby ten związek przeszedł na lepszy, następny, bardziej rozwinięty etap. Jak macie to robić? Dbając o poczucie własnej wartości, a nie myśląc o tym, że ktoś Was skrzywdził, tylko dbając o swoje serce i o swoje poczucie. Samopoczucie, ale to jeszcze nie jest wrzesień, nie jest jeszcze momentem, kiedy będziecie by zaczynać ten nowy etap w związku. Wy na razie jeszcze pracujecie nad tym i we wrześniu jeszcze go nie zaczniecie. Więc macie miesiąc na to, żeby nauczyć się, jak to robić i zacząć to robić. Ten rozwój wasz w związku stałym. Dobra, patrzymy, co w pracy i finansach dla wodnika. W pracy to będziecie kombinować w ogóle rozsądek na bok. Rozsądek na bok. No, w pracy będziecie kombinować jak koń pod górkę, jak się to mówi. Będziecie mieli dużo zadań, dużo jakby rzeczy do zrobienia, a mało czasu, mało pieniędzy, mało zasobów. Ale jak to mak? Co, co mu dają, to bierze i robi z tego cuda. Czyli czaruje. I wy, używając swojej elekwencji, mądrości, doświadczenia, wiedzy i wszystkiego, co macie, co zebraliście przez całe życie w sobie, wykorzystujecie to wszystko i rozwiązujecie ten nadmiar zadań. Mówiąc ogólnie, to, co. Możecie zrobić sami, robicie sami, ale to, co możecie dać do zrobienia innym, dajecie do zrobienia innym i pięknie im przedstawiacie korzyści z tego, że oni to zrobią, a nie wy. Macie też na tyle wiedzy, umiejętności, doświadczenia i sprytu, żeby rozróżnić to, co musicie zrobić sami, co musicie albo co możecie zrobić sami, co w ogóle możecie zrobić, od tego, na co w ogóle nie macie wpływu i to też odsuwacie. I to jest taki trochę to jest taka ogólnie zarysowana droga tego, jak sobie poradzić z tym nadmiarem zadań, i to Wam się uda. Albo w jakikolwiek inny sposób, który sobie tu, jak to, mak czarodziej, wyczarujecie. Nie będzie to miało nic wspólnego z rozsądnym, logicznym działaniem, bo nie będzie przestrzeni na to, nie będzie czasu na to. To będzie jedna wielka improwizacja, ale ta improwizacja Wam wyjdzie perfekcyjnie. Hmm? Uważajcie też w pracy na ludzi, którzy są zimni, apodyktyczni, bo są gdzieś pokrzywdzeni i odreagowują na Was. Doceniajcie osoby, które potrafią zrobić coś z niczego. I Wy też taką osobą będziecie we wrześniu w swoich sprawach zawodowych. Dobra, zobaczmy, jaka rada na miłość dla wodników na wrzesień. O, wydzięki te, A no to ja już wiem, czemu wy się ma nie się nie spieszyć, bo to, jeżeli to jest zdobywanie nowego człowieka albo budowanie na nowo waszej stałej relacji, to wy się macie nie spieszyć, bo to nie będzie jakiś tam romansik czy flircik, tylko wy tu będziecie dobierać partnera z życiowego, swojego przyszłego męża, no generalnie w sensie stałego partnera, tam mąż czy nie mąż, czy to ślub czy nie ślub nie ma znaczenia tu w kontekście kart, to jest wasz partner docelowy, dlatego wy macie o niego zawalczyć. To wam podniesie poczucie własnej wartości, bo wam się uda to zdobyć. Ale nie tak od razu romansik zaczynać, bo ta miłość to się dopiero zacznie z jakiegoś takiego głębszego poznania. No. Jeżeli macie męża, stałego partnera, to on wam pomoże zawalczyć o wasz związek, bo warto. Albo po prostu, jeżeli jest dobrze, to zrobić tak, żeby było jeszcze lepiej. Pięknie, dobra. Popatrzmy, jaka rada w sprawach zawodowych. No, popatrzcie, zawalcz o swoje. Zawalcz o to, żeby się nie dać zasypać tym, tymi obowiązkami, żeby się nie dać zniechęcić tutaj tej kobiecie, bo to może być kobieta znaczy kobieta starsza albo w waszym wieku, generalnie bliźniak waga wodnik, ale nie musi być. To, to kobieta, która jest rozsądna, ale taka do bólu, nie? Ale też może być pyskata apodyktyczna i taka niesympatyczna. Mhm. Nawet jak ma dobre intencje, to we wrześniu jej nie słuchamy. Walczycie, robicie po swojemu, um, pokazujecie swoje rozwiązania i te rozwiązania są. Górą są dobre, pomagają wam w tych sprawach zawodowych. Super. Teraz wodniczki. Pomyślcie sobie jakieś pytanie, albo pomyślcie sobie o jakiejś sprawie. Wyciągnę dla Was kartę z kart anielskich odpowiedzi. Jeżeli nie macie żadnego pytania czy sprawy, to będzie to podpowiedź, jak najlepiej wodnik może wykorzystać wrześniową energię. Nie? Wodnik, wodnik, jak może najlepiej wykorzystać energię września. Jak tam wodniczki możecie sobie wykorzystać ten czas najlepiej? Mm -hmm. Wodnik we wrześniu. Wodnik we wrześniu. Sytuacja się polepszy. No, jak tu walczycie, tu zrzucacie jakieś obciążenia, tu walczycie o związek. No, to oczywiście, że się polepszy. <laughs> już czytam przesłanie rozszerzone, tylko znajdę w książeczce i już wam mówię. Sytuacja się polepszy, wodniczki. Anioły pragną ci uświadomić, że obecna sytuacja wydaje się być dość trudna. Musisz mieć jednak na uwadze, że wkrótce się ona poprawi. Może to zająć nieco, nieco czasu, a przed tobą jest prawdopodobnie dość dużo pracy, ale wysiłki, jakie włożysz, będą tego warte, a wiele rzeczy ulegnie znacznej poprawie, i to jest dokładnie to. Nie? to jest to. Tu też w sprawach zawodowych, ale w sprawach emocjonalnych to jest dokładnie ta piątka buław. Nie jest to moment, w którym powinieneś rezygnować z nadwątlonych przyjaźni czy niełatwych związków. No właśnie, dla nich wciąż istnieje nadzieja na przyszłość. Podążaj za swoim sercem i kontynuuj pracę nad stworzeniem w przyszłości związku partnerskiego, w którym obie strony będą spełnione i szczęśliwe. To są dokładnie, słuchajcie, te karty. No to co, wodniczki? Pięknego września Wam życzę, wszystkiego, wszystkiego najpiękniejszego. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia na tygodniówkach, nowiach, co tam będzie pierwsze. Trzymajcie się. Wszystkiego pięknego dla Was wszystkich. Pa pa!